Pytano mnie, jaki ja mam właściwie zawód. Odpowiadam wyczerpująco. Dyplomowany artysta malarz, sztalugowy, olejny, niesprzedawalny. Całe życie zarabiałem przy pomocy innych zajęć, chociaż czasami tych wynikających bezpośrednio ze studiów, byłem karykaturzystą i rysownikiem. Koronacja właśnie się odbywająca króla Karola III skłoniła mnie do zaprezentowania Państwu mojej wizji króla Jarosława I w wypadku, gdyby zdecydował się objąć tę funkcję. Koronę, może ja stopniowo będę tak pokazywał, dawkując napięcie. Koronę Jarosław ma skromniejszą, ale za to zakres władzy no nieporównanie większy. Karol nie dysponuje Trybunałem Konstytucyjnym, nie dysponuje rządem, nie mianuje sędziów. Parlament brytyjski niczego Karolowi nie uchwali na życzenie, ani reasumpcji nie zrobi. Ponadto król Karol nie może tak sobie, kiedy chce, dać w prezencie całej prasy lokalnej plus rafinerię jakiemuś Irlandczykowi, na przykład nazwiskiem Obajtek. Nie wiadomo, czy Jarosław się zdecyduje, ale podobno na wszelki wypadek jego ludzie w najbliższym czasie będą uprzedzać, wyjaśniać, że ewentualna koronacja Jarosława byłaby skromniejsza od koronacji Karola, bo ten przepych, to bogactwo kapiące z królewskiej karety, korony, klejnotów, to wszystko jest prostym, namacalnym, widocznym dla wszystkich efektem Brexitu. Uniezależnili się od Niemców, wyszli z Unii, nikt ich już nie okrada, to mają.